Delikatnie. Trzymaj, trzymaj Wiola, trzymaj Wiola.
Nie, tak robię. Nie wolno.
Trzymaj, trzymaj Wiola. Dwoma rękami trzymaj.
Trzymam, trzymam.
Nie, bo tak jedną ręką myślałem, że...
Dostałam po plecach kopytem.
Od kogo?
Od niego!
Jak po plecach?
No kopytem przednim mnie walnął.
Ale przed nim. Dobra, niech się trochę... Delikatnie. Dłuższa linka, Karolina, dłuższa linka.
O mój Boże.
Szpinak ma przeżycie.
Za chwilę dostaję za... Uwaga, bo się zadkiem. No tak, idzie tutaj tak dalej. No ale...
Spokój.
Tak.
No, widzisz?
Tak, rozchodźcie, rozchodźcie stres.
I co, lubisz szpinak, koledze, czy nie? Patrz, żeby nie wejść tam w troszeczkę, to my tu zrobimy kółeczko. Chodź. Zostaw czaszki.
Idziemy się lonżować? No już.
No tak. No.
No.
Nie ma jaki ty skoczny jest.
No bo to jest sportowy koń skokowy.
Wiem, już.
Dobra, spróbujcie podejść.
Ale to z daleka przynajmniej.
Wziąć bardziej Karolina.
Okej. Chodź, ale spokojnie. Podejdziesz ładnie do kolegi?
Uważaj, uważaj, uważaj.
Maurus? Nie chodź.
No Karolina, zimna krew u ciebie.
Myślałam, że źle coś robię.
No nie, no bo wiesz, on się obrócił zadem, mógł strzelić, wiesz, tak na wiwat. <laughs>
No. No.
Dobra, chodźmy, będziemy szli w dużych odstępach.
Okej, Maurus? Chodź.